Niemiecka firma Blohm und Voss specjalizuje się w budowie statków, ale podczas drugiej wojny światowej miała również dział lotniczy, który opracowywał niektóre z bardziej ekscentrycznych i unikalnych projektów wojennych. Ich najbardziej znanym osiągnięciem był B V dwieście trzydzieści osiem, czyli gigantyczna latająca łódź o rozpiętości skrzydeł wynoszącej sześćdziesiąt metrów i maksymalnej masie startowej stu tysięcy kilogramów. Ponieważ Blohm und Voss był firmą zajmującą się budową statków, to być może dlatego opracowali także inne samoloty wodne, takie jak B V sto trzydzieści osiem, który miał unikalną konfigurację skrzydeł i był znany jako latający chodak lub smok morski. B V czterdzieści jeden był samolotem rozpoznawczym, który wyróżniał się asymetrycznym designem z załogą umieszczoną w przeszklonej komorze po prawej stronie silnika oraz silnikiem i kadłubem po drugiej. Inne projekty to B V pięćdziesiąt pięć, myśliwiec przechwytujący do dużych wysokości, a wśród proponowanych projektów znajdują się P sto siedemdziesiąt i P dwieście osiem. I pamiętaj, subskrybuj mój kanał po więcej ciekawostek jak ta.